Cześć kochane lwy, tu Droga Duszy. Robimy sobie dzisiaj czytanie na maj dla waszego znaku zodiaku i pamiętajcie, czytanie jest ogólne. Bierzcie do siebie, jak z wami rezonuje. Dla niektórych będzie fragment, jedno zdanie, a dla kogoś może być całość, chociaż to jest rzadkie. Mm, rolę sobie zamieniajcie i czas oczywiście w tarocie jest płynny. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że do mnie piszecie i że tworzycie w sumie, wszyscy razem tworzymy taką wspaniałą grupę, że jest ta wymiana. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com, jest w opisie. Natomiast jeżeli chcecie wspierać mój kanał, za to bardzo serdecznie Wam dziękuję. <clears throat> To w opisie filmu również jest link do Buycoffee i możecie mi postawić kawkę. I zaczynamy. Piękna pogoda za oknem, naprawdę się cudownie zrobiło. Rano padał deszczyk, a teraz jest tak cieplutko i tak, wiecie, wiosennie, po prostu cudownie. Na początek mamy tego liska, słuchajcie. I to jest, ja znam kartę, mówię, nieznane są wyroki boskie, bo zaufaj tym boskim ścieżkom, tu jest powiedziane. Nie blokuj się, nie szukaj innych rozwiązań. Dla wszystkich wystarczy, tak więc być może jesteście jakąś drogą dookoła prowadzeni w maju i was to może irytować, bo wy byście chcieli, żeby to było tak, żeby tą drogą, którą podążacie, bierzcie to, wiecie. Każdy poprzez siebie niech to prze, przefiltruje, cokolwiek u was w życiu się zadziewa, a świat wam jakbyście szli pod prąd. Nie idźcie pod prąd, idźcie tą drogą, którą świat wam wyznacza, bo czegoś być może macie się na tej ścieżce nauczyć. I to jest do czegoś potrzebne. Doprowadzi was do pewnego jakby miejsca, które jest wytyczone, ale poddajcie się temu, nie blokujcie tej drogi i jakby być może już chcecie, bo dla was nie wystarczy, bo tu jest powiedziane, że zawsze wystarczy, wszystkiego jest dla wszystkich. A tu jest powiedziane, nie, idź tą ścieżką jakby dookoła. Nie wiem, takie coś mam dla was. No to dobrze. Co tu mamy? Praca, finanse, lwy, maj. Praca, finanse, lwy, maj. Kapłanka. Działanie intuicyjne, tajemnice, coś jest w ukryciu. No właśnie, to jest ta jakaś inna droga, inna ścieżka. Posłuchajcie swojej intuicji, bo ona, wy się mierzycie sami ze sobą. Być może też dwie prace dla niektórych, tak? E, jakby chcecie coś zrobić wbrew temu, co jest, gdzie jesteście prowadzeni. Zaraz sobie od razu dołożymy.
Jakaś mądrość, być może właśnie wyrównanie, sukces. Szóstka denarów mówi o tym, że dla nikogo nie, nie zabraknie. Posłuchaj tylko swojej intuicji, dowiedz się czegoś więcej, a będziesz mądrzejszy, będziesz wiedział ym, i znajdzie się rozwiązanie. Tylko poddaj się temu, bo tu jest rydwan, wskakujesz wyżej, ale jeżeli nie utrzymasz tego rydwanu, to on się wywróci, to, to nie pojedzie tak jak... Więc tu mogą być też wyjazdy, delegacje, może wy nie chcecie, a jesteście naciskani, no i to jest właśnie coś takiego, może tam poznacie innych ludzi, różne rzeczy tu mogą być, ale to jest to, że rydwan trzeba utrzymać w ryzach. No dobrze. Zobaczymy sobie w takim razie dom, rodzina, uczucia, emocje. Dwa miecze. No jakiś być może jest problem, trudny wybór. Co, o czymś musicie zadecydować. No i, i trudno wam jest. Trzeba wejść w intuicję, posłuchać siebie. Być może czasami wejść w siebie, odseparować, tak żeby tych wszystkich, wiecie, co, co tam podpowiadaczy o i tych wszystkich innych myśli i tego wszystkiego, co widzicie, właśnie nie, nie widzieli. Macie działać intuicją i tu, i tu, na każdym polu, gdzieś was świat prowadzi. Swoje lęki, strachy zobaczyć, przyjrzeć się i zacząć zamiast unikać ich, współpracować. Wy macie zacząć współpracować ze światem, bo wy cały czas blokujecie. Tak? Więc przyjrzyjcie się lękom, bo może tam jest rozwiązanie, albo temu, czego się boicie, albo kogo się boicie. Albo no, jeżeli chcecie budować coś nowego, coś dobrego, coś, co ma trwałe fundamenty, tu należy się wyzbyć lęku, strachu, jakichś y, oporów przed czymś, bo gdzieś jesteście prowadzeni, ale mm, inną drogą być może. No dobrze, dopytajmy o te uczucia, bo tu bardzo słabo, a, albo tu możecie wybierać między, macie opcje też. Równowaga, stabilność. No być może był jakiś konflikt i, i trzeba teraz dojść do równowagi, połączyć ogień i wodę, tak? Może temperamenty, połączenie właśnie przeciwieństw. I to chcę powiedzieć, że w tej karcie zazwyczaj to są dwie rzeczy, wybieramy pomiędzy dwoma rzeczami. A tu jest trzecia opcja. Dlatego powiedziałam o tych przeciwieństwach, tak? Tu jest jakaś trzecia opcja, droga, którą można wybrać i zrównoważyć tę sytuację. I księżniczka kielichów mówi o tym, że można zacząć wszystko jeszcze raz od początku, pięknie, z miłością, z uczuciem. No być może był jakiś konflikt, albo był. No może jest, bo wiecie, czas jest płynny w tarocie. Zobaczymy, co was zaskoczy. Znaczy, może to być niespodzianka miła.
Uuu, siódemka mieczy. Siódemka mieczy to jest karta złodzieja, ale nie, od razu nie, nie bójcie się. E, To jest kogo, karta kogoś, co, kto robi coś za, za naszymi plecami. E, Trójka kielichów. Dla niektórych są to zdrady. Słuchajcie, trzy kielichy, świętowanie albo wymykanie się też e, gdzieś nocami. Robienie każde... Nie chcę powiedzieć prawdy w oczy, tak? Zobaczmy sobie, dołożymy, więc robi coś poza naszymi plecami. Ktoś coś działa jakoś tak nieuczciwie, nie fair, albo opowiada coś za naszymi plecami. Dlatego słuchajcie swojej intuicji, bo kapłanka też mówi o dodatkowej osobie, tak? O kimś, kto jest w ukryciu. I może być też w ukryciu w pracy. I to nie tylko chodzi o kochankę, ale to są osoby, które jakby działają poza naszym, z tyłu, gdzieś za plecami. Nie wiemy o tym. A tu jest ważne, żeby się dowiedzieć, więc dlatego jesteście na coś kierowani. Smutek, zmartwienie, tęsknota, brak. Yy, uważajcie, żeby ktoś wam nie podebrał pieniędzy. Może wiecie, czasami dzieciaki, yy, ale też yy, to jest coś, czego nie wiecie, co wam umyka, co wam ucieka, więc jakieś może pieniądze, albo że w pracy może być, że jakieś kontrakty wam uciekają, bo ktoś coś tam za plecami, e, albo w domu, tak, coś tu jest niejasne i to jest taki złodziejaszek. To nie jest wielka rzecz, ale jakiś taki ktoś, kto robi coś, wiecie, takiego, myśli, że jest sprytny. Zatrzymajcie się i przyjrzyjcie się temu, o co tu chodzi. Wy w tej sytuacji. Dziewiątka buław, no jest tu blokada. Dziewiątka buław mówi też o wytrwałości, o tym, że wiele przeszliście i nie dacie się tym lękom, strachom, tylko musicie znaleźć dobre rozwiązanie. No i dokładnie, trójka denarów. Współpraca, działanie, nauka, słuchanie, okiełznanie tych lęków wszystkich, może żeby właśnie spojrzeć temu strachowi w oczy. Zobaczmy, dziewiątka buław. Słońce, naświetlenie tego właśnie, wchodzicie w tę moc waszą, waszą, lwa. I czego ja tu się właściwie boję? Przecież jestem lwem. Muszę spra- spojrzeć, sprawdzić, spojrzeć tej prawdzie w oczy. Niech się ze mną zmierzy, tak? Jeżeli masz mi coś do powiedzenia, to mów mi to prosto w oczy, więc być może orientujecie że się, że ktoś was gdzieś tam obgaduje, że ktoś gdzieś podkrada pieniądze i czy pomysły, czy różne rzeczy i dajcie światło na to. Nie pozwalacie, nie pozwalacie na takie traktowanie, na takie zachowanie.
I gasicie, znaczy akurat tu jest palicie, ale wiecie, tym wszystkich, że być może z zaskoczenia wyjdziecie, wyskoczycie jak Filip z konopi i nakryjecie tę osobę, że obgaduje, kradnie, no nie wiem, różne rzeczy, tak? I zawalczycie. A tam wam coś, coś wam intuicja już podpowiada. Idźcie za tą intuicją. I wynik. Trzy miecze. Tu jest rana, tu jest ból. Być może wy zadacie tym, że Królowa Denarów, że się dowiecie, że wiecie, przejrzeliście kogoś. Tu są dwa kielichy się pojawiły, więc tutaj, że naświetlicie tą sprawę, być może, no ktoś może tu ma romans i wy to naświetlicie, że to było tyle czasu w ukryciu. Tak? Zaraz zobaczymy te trzy kielichy, jak najbardziej. Trzy kielichy, trzy miecze. Jakieś informacje, wiadomości bardzo raniące, podejrzycie coś. Król mieczy świetnie działa w internecie, więc być może wstaniecie w tej nocy i zobaczycie, co tam ten ktoś robi w tym internecie, czy na jakichś portalach działa. Jakby przy... podejmiecie taką decyzję, a nuż widelec, pójdę zobaczę, nie? I wtedy się okaże, bo będzie, będzie to zupełnie niespodziewane dla tej osoby. A wy tu tak jak taki smakosz właśnie. Rycerz denarów, powolutku, ze spokojem. Być może od razu nie zaatakujecie, tylko zbierzecie informacje. Bardzo, bardzo ciekawe. No dobrze. Ale to jest odcięcie od razu, jakby nakrycie tego wszystkiego. Czy zdrady, czy no właśnie oszustwa, czy właśnie jakieś obgadywania, czegokolwiek, to, to tu jest nakrycie, po prostu nakrycie. Na gorącym uczynku ptaki, komunikacja, no i ta komunikacja jest jakaś zakłócona, jakaś niejasna. Gwiazdy, nadzieja, wizja, marzenia, tu jest nadzieja właśnie na to, że pewne niejasności się, pierścionek, partnerstwo, związki. Słuchajcie, dla niektórych tych, którzy właśnie mają relacje i coś im tu nie gra, sprawdźcie to, bo tu ktoś może grać właśnie na dwa fronty. Mo- może chcecie się zaręczać, może, no, no wiecie, i coś wyjdzie na jaw. Rozwiązania, przeznaczenie, tu macie, macie czegoś doświadczyć, coś zobaczyć. Oczywiście to nie jest dla wszystkich, tak, ale akurat jest taka rzecz, którą ktoś musi usłyszeć.
Anioł mądrości, wiedza, nauka, rozsądek. No, bądźcie mądrzy. Rozwoju duchowego, poszukiwania, mistycyzm, uduchowienie i wrażliwości, łagodność, delikatność i subtelność. Anioł radości, zadowolenie, satysfakcja i uśmiech. I być może właśnie dowiecie się czegoś i będziecie mieli satysfakcję, że to wykryliście. Że byliście może w jakiś sposób przezorni. Może nie zapobiegliście czemuś, ale że coś Wam podpowiadała intuicja i skorzystaliście z tego. Zwrot na magicznej mapie <clears throat> i ożywienie, które jest w jakiś sposób blokowane. Dobra, pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa to gdzieś na końcu. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt cztery, trzy, pięćdziesiąt dwa. Duch decyduje o naszym przeznaczeniu. Karta w pozycji prostej. Kiedy pojawia się ta karta, przybywa ona z pewną misją. Chce cię uczulić na ludzi, którzy przychodzą do twojego życia, żeby wpłynąć na twój osobisty rozwój. Może nie spotkałeś na swojej drodze bratniej duszy, której obecność sprawia, że jesteś najlepszą wersją samego siebie lub kogoś, kto wyprowadzi cię z kłopotów i zaprosi do bezpiecznego miejsca. Zwróć uwagę na osoby, które pojawiają się na twojej drodze i skłaniają cię do zastanowienia się nad twoją podróżą. Bądź czujny i świadomy, a zobaczysz w nich ważnych posłańców zmiany. Cała twoja perspektywa tego, kim i dlaczego tu jesteś, ulegnie zmianie. Zwrot na magicznej mapie zawsze inspiruje cię do stania się lepszą wersją samego siebie. Dlatego tu się pokazuje. Coś musisz, czegoś musisz, coś musisz zobaczyć, doświadczyć. Jesteś dlatego tą drogą dookoła prowadzony. I tak ma być. Słuchaj swojej intuicji, drogi lwie. To tyle, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i słyszymy się w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!